Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych bebisiowych przygódkach po bardzo długiej przerwie. Jak możecie pewnie usłyszeć, jestem troszkę przeziębiona, a pogoda w tym nie pomaga i mam katar. Ale wracając, znowu są bebisiowe przygódki. Dużo rzeczy porobiłam, pozmieniało się troszkę. I tak, zacznijmy od tego, że poprawiłam tutaj dróżki. Dorobiłam tutaj mączką kostną trochę więcej zieleni. Jest bardziej zielono i ładniej. No i wszystkie dróżki tak samo wyglądają. Jeszcze mi zostały dróżki w stronę właśnie wieży i tam jeszcze tej takich ruin oraz tam w stronę młynu, ale to później. A jak na razie tak. Właśnie wracając do tych dróżek. Zrobiłam te dróżki, dorobiłam to takie krzaczki. Wydaje mi się, że to tak dość nawet ładnie wygląda. Dorobiłam też tu takie właśnie z takich wtaki z lampami, żeby to ładnie wyglądało, żeby te dróżki właśnie takie doświetlone i w ogóle klimat był zachowany. Tak. Tutaj pozbyłam się, jak było przedtem, to były zwierzątka, pozbyłam się tego i zrobiłam im tu domek, zaraz tam pójdziemy. Na razie kurki zostały, no ale zmniejszyłam ich populację, bo ja nie wyrobię z tymi jajkami. Dobra, teraz pójdziemy do tych. Ogólnie model domku tych zwierzątek, że tak powiem, jest tak samo jak, jest taki sam, tylko tam chyba troszkę powiększony, jeśli chodzi o tutaj tą szklarnię. Jest tam właśnie bardziej powiększone chyba, tak mi się wydaje. No troszeczkę. O, i ono się tak prezentuje. I to są świnki, te krówki, owieczki, no i lamy, które tam miałam. Pójdziemy teraz do wioski w sumie. No domek jak tu był, tak jest. No. Tak, tutaj jak widzicie dalej są te dróżki. Tutaj nie robiłam, by musiała właśnie z tych liści zrobić takie. I w końcu wieśniaczki mają tutaj kościółek, bo tu miałam taki dużo miejsca miałam. Oczywiście adnotację dodam do tego, jak to zrobić. U mnie jest to trochę dość... Tutaj ta wieża jest dość duża.
A tak prezentuje się w środku wszystko. No i tutaj można robić te msze, jak one tam będą chciały. Oczywiście. No, jak będziecie, no później możecie to porównać. U mnie jest to chyba tam, machłam się o chyba o jedną kratkę jakoś się machłam. Ale to mi nie przeszkadza i oprócz tego, że ten dach jest taki klocowaty wtedy. Ale to tam olać. I dorobiło się dwóch kotków, bo tu się pamiętały i miałam rybki akurat. To jest Garfield. Tak, Garfield przez T. Wieśniaczki chodzą. No i tutaj jeszcze te dróżki muszę właśnie poprawić, te schodki. Tak chyba nic się już więcej nie zmieniło. Aha, tu jeszcze było... O, ten jak się zaczepił tam. No. Patrzcie, jaki to jest wredny. Wieśniaki tutaj są tak wredne. I one tak se stoją i w sumie tam zamkłam dwóch, ale tu widzę, że jeden wyszedł. Że przez tą lampkę. Ale ich one tak będą. <clears throat> No, jak na razie to się wszystko znowu rozrasta. Przez długi okres nie grałam w Minecrafta, więc to jest bardzo duży progres jak na 2 dni grania. <laughs> Nie miałam kiedy. Pewnie jeszcze coś tu się znajdzie, jeśli chodzi o dorabianie, przystrajanie. Aha, i tutaj jeszcze jak mam mostek, bo od mostka w sumie zaczęłam, jeśli chodzi o właśnie te lampiony, bo on też był tak dość ciemny zrobiony i dorobiłam mu to. No, tu też właśnie ta dróżka nie jest jeszcze tak zrobiona tak jak tamte. Jest na razie brukowana po prostu. I właśnie nie wiem, czy zmienię, czy nie, ale może zmienię, żeby to było już tak tematycznie. I tu jeszcze właśnie do tych ruin. Jak na razie muszę dozbierać surowców i... No, w sumie dozbierać surowców. W szczególności właśnie żelaza, bo trochę mi idzie właśnie na te lampioniki, te inne.
I jeszcze ogólnie mam plan, bo jak tu mam właśnie to takie puste pole, że tak powiem, myślę, czy nie dorobić, tylko koczę, czy tutaj właśnie nie dorobić jakiegoś takiego albo budynku, albo właśnie coś typu jakieś takie ogrody, coś takiego. Coś ten deseń. Wydaje mi się, że też będzie to tak dość fajnie wyglądać wtedy. Ogólnie bardzo fajnie wygląda to z góry. Mogę wam zaraz pokazać. Idziemy tu gdzieś. O, tutaj wejdziemy. Ja mam zmienione. Dobra. O, tak się z góry prezentuje. Wszystko, no, widzicie, jest to bardzo rozrośnięte. No, o, i tak właśnie te ścieżki wyglądają. Właśnie dorobione jeszcze tutaj trochę kilka drzewek, taki pierdółek. Myślę, że wygląda to spoko. No i tu jest właśnie te takie puste pole, nie wiem co zrobić. Stawiam, że albo jakieś ogrody, albo coś takiego. Pewnie coś się znajdzie. O, ścinka. Pewnie coś się fajnego znajdzie jeszcze. I myślę, czy nie skopać właśnie tą łódkę tu stąd, gdzieś indziej ją dorobić albo coś takiego, bo tak sama stoi i tak w sumie tu nic nie ma innego. Ale to jeszcze pomyślimy, może wyda coś, będziecie mieli coś ciekawego do zaproponowania. A jak na razie to tak wszystko wygląda. Jest się wioska jeszcze. No i te dróżki. Tu już trochę coś zaczęłam, ale właśnie mi brakuje już surowców. Jeśli chodzi o jeszcze do dorabiania, bo te takie mechaty, że tak powiem, no to liany idą. Aha. Też trzeba było je dorobić. No, bardzo fajnie to wygląda, wydaje mi się. No, w szczególności ta wioska, ona jest tak super, super mi to wyszło. Sama się pochwalę. <laughs> No i tutaj właśnie, jak ja mówię o tym kościele, to taki kloc się wyszedł. Jeśli chodzi o to. Też, aha, i tu dookoła zamku też nie robiłam tego. Jeszcze. Pewnie tu jeszcze będę musiała coś dorabiać, popoprawiać.
Tak na razie tyle to będzie. Więc tak, to będzie taki też szybki update'cik, <laughs> jeśli chodzi o świat po długiej przerwie. I czekam na wasze propozycje, co można tam dorobić, co jeszcze bym mogła zerknąć i zobaczyć, czy będzie mi to odpowiadać. Jeśli chodzi o podorabianie, dorysowywanie, że tak powiem, żeby ten świat tak ładnie wyglądał. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Papatki!